Siemaneczko, cześć i czołem. Witam w już drugim odcinku z Rinascity. Dotarliśmy tutaj tamtym razem. Poznaliśmy Branta. Brant nas w sumie w ogóle um, uratował.
行こう。
Poznaje, poznaliśmy też Cristoforo, którego ja na ten moment e, uważam za kogoś, tego tutaj człowieczka, za postać, która będzie albo grywalna, ponieważ on nie jest grywalny, nie kojarzę, żeby był.
や はりあ なた は好奇心と素直な心の持ち主ですね。
E, on nas wprowadził w ten pielgrzymi rejs.
ご覧いただいた通りですよ。
E,
偉大なる神の代弁 者 天理こそと現主婦を見つけた天へ と至る 道であり、民と 妻 子の間をつなぐ船の許可を得た巡礼船のみが、敬虔な巡礼者と 溢れ出る希望を乗せて疑問に感じているようで すね。
e, albo jest złą postacią, albo... A dziwne tu u góry jakieś takie coś. Albo jest w ogóle tym całym imperatorem, bo oni imperator e, się nazywa ten ich smok.
確かに愚かなまま迷い死に果てるより、船に乗った巡礼者 たちがたくさんの困難を乗り越え、ようやく採取がま、しかし魅力的な物語 を作るため には予想外の展開が必要です。
E, i w ogóle wiem, że musimy zrobić parę rzeczy w tym odcinku. <laughs> Parę rzeczy w tym odcinku należy zrobić.
例えば、最後に彼らを迎えたのは 採取ではなく、
Zaczynając od Branta. Brant Japanese V A. Tak? Ja dobrze myślę, że Brant, tak. Czy on jest... O, Brant to po pierwsze. Brant Japanese V A, którego słyszeliśmy, kojarzymy go jako Kaname, Vampire Knight, e, Loke, Fairy Tail, Durarara, Kuska, e, Jojo Part trzy, Steely Dan, Azusa z Diabolic Lovers, Lupis Bleach, e, Arknights, Colosseum i to wszy-, wszystkie, e, Kamisama Kiss, Kurama.
ありった け の罪の解放、あるいは霧に潜む名持ち もしがたい獣か、はたまた何もない忘れ去られた砂浜か。まあ、ど れもまだアイデアの域を出ません。仕上げるにはまだまだ時間が必要ですね。
Są postacie takie, które ja kojarzę, powiedzmy, prędzej czy mniej.
そうだ。物語の展開について一つ アドバイスをいただけませんか？
E, więc e, to była pierwsza formalność.
罪 を背負う愚者が絶望の中で 最後を迎え る話と、苦難に見舞われながらも義人が救いを得る話。
E, będziemy sobie sprawdzać ich aktorów. E, Englishe będziemy sobie sprawdzać w momencie, kiedy wejdziemy w Englishe, bo podobno są ciekawe, ja o tym pamiętam.
歌劇 としてより観客の心をつか むことができるのはどちらだと思いますか？
Nie słuchałam cię troszeczkę, Cristoforo, przepraszam. Eee... Should the story divide them? Chyba te. A weźmy to, skoro cię nie słuchałam.
なるほど。わかり。では遠方からのお客様、またカルネバ。
I teraz mamy iść do portu w ogóle. Cofają nas do, do portu.
うーん、わかんなくな、あいつ、なんか謎めいた雰囲気を持ってるな。
でもカルネバーレが楽し
Bo w grach występuje zasada e, paradokumentów. <laughs> Ja lubię to tak nazywać. Zasada paradokumentów brzmi, że żadna postać, która pojawia się e, zdubbingowana przede wszystkim, e, w większości, to jest tak, postać nie pojawia się bez powodu.
ここは城内へ向かうゴンドラ乗り場です。城内へ向かわれますか？
O, jeśli ma dubbing, to tym bardziej nie pojawia się bez powodu.
それでは 船へど うぞ。この子たちが。
Okej. Ale to se płynie. Ja tym nie steruję, nie mam w ogóle ręki na klawiaturze. To se samo płynie. Mas gdzieś to płynie. Mm, tak, więc sprawdziliśmy Brancika. Wiem, co jeszcze będziemy musieli sprawdzić, oprócz tego, że y, japońskie y, tutaj y, voice aktorzenie.
愚者の劇団 の花船を見てすごいって思ったけど、まさかラグーナの船が全て音階だなんて。城内には一体どんな音階がいるのかな。
Ładne nazwo. O, proszę bardzo. Już nie prolog, a już główny, y, już główny quest.
もしかしたら群れをなす。
Y, Wuthering Waves Wiki mówi mi, że rinascita is Italian word that means
それは嫌だ。我は音階の国でも 一番特別な音階でいたい。
rebirth, czyli odrodzenie po włosku. Takiego e, tu nas tutaj e, mm, tłumaczenia e, uczą. I e, Wikipedia mówi, że nawet taki magazyn był od czterdziestego czwartego do dziewięćdziesiątego pierwszego, który właśnie też się tak nazywał w ogóle. E, więc ciekawe, czy mamy coś lorowo? Nie, lorowo chyba właśnie tylko, że ten włoski revive.
大丈夫です。リナシータへようこそ。
O proszę. Pani wygląda, jakby była skorelowana z Phoebe, bo ona była taka bia- biało-niebieska.
リナシータに訪 れたお客 様 には、検査のご協力いただいております。
No dobrze.
これは、個人用デバイス。リナシータへ個人用デバイスを持ち込むには、事前申告が必要です。
Chyba?
申告書類の提出をお願いいたします。
Oho. No nie wiedzieliśmy o tym.
規定ですので、ご理解ください。
No dobrze, nie musicie mnie tutaj tak robić.
申し訳ございません。ですが、これも他のお客様 の 安全のため、どうか教団 の規則に従 ってくだ さい。
No dobrze, no możemy przejść przez te wszystkie formalności i tak nas musicie wpuścić prędzej czy później, więc...
もし くは、どなたかの招待はございますか？
Guarantor. Pewnie się pojawi... Znowu zapomniałam jej imię. Eee... Jak ona miała? Znowu zapomniałam. Carlotta.
なるほど。モンテリファミリーが招待したお客様でしたか。それでは、城の出入り及び個人用デバイスの持ち込みを許可。
します。無礼をお許しください。音階とは、すなわち神の使者。教団の洗礼を浴びた個体であれば、個人用デバイスに収ま る音階 も少し、インペラトゥのご加護を得られるでしょう。
Ta wysepka się u góry porusza. Okej. To ciekawe.
もちろんです。神の手によって我々は結ばれ、離れることはありません。
Okej. To chyba nie o to, co chodzi naszej postaci.
己 の内からも他人からも祭主の存在を感じられるでしょう。
O, to brzmi... To... Okej. <laughs> Powiem tak, to brzmi totalnie jak wyjęte z e, jakiegoś um, wpro-, wprowadzę, wpro-, wprowadzenie pa-, e, do bycia pastorem <laughs> jakiejkolwiek religii.
神はいつ だって皆を見 捨てず、心の内にいます。
福音 を伝える者には、他者を思いやる気持ち、強い忍耐力が求められます。
E, mono, nie. Zapominam słów, zapominam terminologii. O, to, to jest Phoebe.
公的な宣言など、ただ相手の心に疑念を生み出すだけです。
Do jakiejkolwiek religii monoteistycznej. Dobrze, bo mono to jest jeden.
フィービー様。
Tak, Phoebe. Acolyte.
あとは任せてください。高貴なるお客様、ごきげんよう。
Okej.
私はフィービー。
Order. Nie lubimy słowa order.
ラグーナへようこそ。今はカルネバールの開催が近いため、教団が入場管理を厳しくしています。先ほどは我々の対応に非があったかと思います。ご不快な思いをさせてしまい、大変申し訳ございません。
Nie ma problemu. To był sobie to. Jest okej. Ja przejdę przez wszystkie bramki i tak dalej.
お気遣いありがとうございます。では早速、城内へ案内させていただきます。
Jasne. Ona ma tacet filtr, który jej przeświat-, prześwituje przez e, Papers, Please.
こ の道に沿っていけば、すぐ中世神話 塔に着きます。
Czy to jest inside nawiązanie do gierki, ponieważ jest gierka, która się nazywa Papers, Please i szczerze chciałabym w nią kiedyś zagrać.
ラ グーナ人にとって、祭 主は崇高なる 神様。
Moja siostra ją kupiła, a ja mam siostrę w rodzinie Steamowej, więc mogę takie rzeczy robić.
祭主 を信じれば、灯 台のごとく行く道が照らされることでしょう。我々は、祭主と祭主の授けるす べてを愛しています。
Okej, możesz sobie rozmawiać, a my idziemy
その上、恩愛は愛され、教団の
tam. A to ciekawe. Trochę ją olałam, ale ja, ja chcę już coś, wiecie. Oho. Ale to wygląda jak y, ogonek właśnie jakiegoś wieloryba, może narwala właśnie. Mo-, może to chodzi o st-, może ten narwal to jednak faktycznie jest sentielem. Wielka ośmiornica z trąbkami. Ciekawe, ciekawe. Dzwony kościelne biją. Y, włosy na pół są.
うわー、あれって全部音階なの？
Phoebe teraz doznaje szoku.
ラグーナに来られたお客様のほとんどが、この光景を見て驚かれます。
Fajnie.
これが音階の国。
Y, może będę.
rinascitaの音階はさっきの不愛想なやつみたいにみんな元気のない匂いがするのかと思ってた。
Ona nie wierzy w to, że słyszy Abby.
ああ、どうも、我はアブだ。
Abu.
あ、はい。私は phoebe です。こんにちは。
O, to ona jeszcze nie wierzy. Ona jeszcze nie wierzy, że ma, że widzi echo, które z nią rozmawia.
あ、
O, ciekawe. Widzicie, ona ma rajtuski? Na rajtuskach ma echo. Cóż to jest?
はい。人々の生活になじませるため、rinascitaの公共音階は、最初から人が親しみやすい名 称を授 かり ました。
Eee, przypomnę ci o tym, jak będę robiła eksplorację, że one wszystkie mają być miłe.
先ほどの音階は、ミスター・マギアと呼ばれています。
Hokus pokus.
特に子供たちは、
<laughs> Hokus pokus.
失礼いたしました。聞かれてもいないのに、ついペラペラと。ここがラ グーナの中枢信号塔。
Ale ona musi być e, wzrostu mniejszego niż rover, e, czyli co?
お客様自身の情報をご 登録いただ ければ、ラグーナの住民と同じように、城内すべての 公共音 階を利用す る権利を取得できます。
Nie Encore? Bo widzę tutaj, jaka jest różnica. Czy ona jest takiego wzrostu jak Danjin chyba, taki model.
それでは、デバイスをこちらに置いてください。
Jasne. Mam trochę, trochę mam ech na terminalu, przez to, że mam też troszeczkę postaci. A, ale tu nie ma problemu. Może y, wieża obejmie je wszystkie. A, bo no tak, bo yy, w Huanglong też tak robiliśmy, że odblokowaliśmy tak mapę. Już zapomniałam, bo to dawno było i nie, dawno nieprawda. Więc teraz nam się po prostu mapa odblokuje z tego, co robiłam, z tego, co rozumiem.
どういう意 味だ？救いは 起 源の野にあるって。
この銘文は、rinascitaの起源に由来するものです。rinascitaには、悲鳴の災いで故郷を 離れた流浪の者たちが最初の住、彼らはこの起源信号塔の導きと、祭主 が授けた音階 の知識 に従い、町を建てたのです。
Okej, czyli uciekali przed lamentem. O, widzieli ten, ten światło i dotarli na wysepkę. I pod tym okiem tego tamtejszego Santiela odbudowali swoje e, życie.
これが ラグーナ人の間で広く伝わる言い伝え。しかし、rinascitaの本当の起源は分かってはいません。今でも、教団の学者たちが研
じゃあ、どうやったら最初に会えるんだ？
<laughs> Tak, my jesteśmy prostolinijni.
お客様は祭主に謁見したいのですか？
Nie spada ci ta szarfa tak z ramienia? Tak szczerze powiedz. O właśnie, to jest pytanie.
一人だけいます。現教団主座、青い制服のフェンリコ様です。
O!
歴 史上 唯 一の神の代弁者。
To nie brzmi jak postać, która jest grywalna.
祭司と直接話し、信託を得ることができる方です。
No, a teraz powinno pytanie być, a jak do niego dotrzeć?
その通りです。
Okej, czyli ktoś to jest ktoś w rodzaju Jinshi.
エ ンリ カ様は祭司インペラトルの共鳴者で、rinascitaでは神の代弁者とも呼ばれてい、それでは、ごゆっくりラグーナでもし他に知りたいことがあれば、お尋ねいただいて。
Jasne. Dobra. To coś się teraz dzieje. Ebony Gatekeeper. <laughs> e, dlaczego?
次はどこに行く？
A jest dobre pytanie. A jak mapa wygląda?
まずはお金をもらいに行こう。
Zobaczmy, tutaj spójrzmy na mapę. Tu mamy jakiegoś takiego małego, pomniejszego pomiędzy. Ok, okej, i to się idzie w tamtą stronę. Tu mamy jakiegoś bossa. A jeśli chodzi o mapę, mapę... Okej, to w taką stronę. Tu, tu jest firmament. To dlaczego, płynę, dlaczego płynęliśmy z Black Shoresów, a nie z firmamenta? Ale rozumiem, że tu jest wielki ocean. To nam nadbuduje e, mapę. Czym ty jesteś? Order of the Deep. E, nadbudowuje nam tą mapę i robi nam taką samą u, sytuację jak w... O! E, jak mamy w... Cóż to było? Flight? Będziemy latać? U? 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 No dobra. Tutaj, e, jak to się mówi? Miałeś moje e, e, zainteresowanie, teraz masz moją atencję, że you had my curiosity, now you have my attention. Coś takiego. Na razie idziemy z e, questikiem. Dużo ładnych N P C tu widzę. Board. E, więc e,
名の知れたファミリーが用意した資金、かなり期待できるかも。
będziemy, mamy sytuację, w której trzeba przewijać pół mapy, żeby tutaj dotrzeć.
うん、そう 言わ れると我も楽しみになってきた。
Kogo chcemy spo-, spotkać jeszcze?
じゃあさ、お金をもらったらお腹いっぱい食べれ る店 を探しに行こ
No, to, tą na, tą na K, którą cały czas zapomina, zapominam.
う。もう腹がペコペコ。
<laughs> Nie Castoris. Czy Castoris? Nie. To nie ta gra. A, sobie śpiewają. Nie Cantarella. Cantarella też jest z Rinascity.
Tu jest jakiś ten sobie siedzi. Cóż, czyż, czymżeż jesteś? Panie bank. O! Wygląda trochę jak taka wróżka.
アベラルド銀 行 へようこそ、ミス東伯者。
O, to wiem. To jest Zani.
私はザンニー、当銀行の者です。この度は、モン テリファミリーより、お客様をご案内するよう仰せつか、もう一人お連れ様がいると伺っておりますが。
Okej, czyli ona jest wysłanniczką od e, Carlotty. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Abby's sleeping now.
かしこまりました。
Przynajmniej tego nie neguję. Przynajmniej stwierdziła, że e, sytuacje w życiu są dziwne, ludzie są dziwni, zostawmy to, <laughs> zostawmy to tak, jak, zostawmy to w tej, w, w tej pozycji.
参加資 金の手配はすでに完了しています。どうぞ、こちら。
Powiem wam, że mój O B zawariuje tutaj na tej rinaście. To, to mam takie lagi.
こちらにデバイスを。
No dobrze. Bip, bip.
この銀行のご利用は初めてかと思いますが、お客様はモンテリファミリーの招待を受けていますので、メンバーシップのランクはゴールドとさせていただきます。
Mercurio. Złota karta, tak jak w Amełyce. W Amełyce są złote karty.
口座登録はメルクリオによる自動操作で行われます。完了までしばらくお待ちください。
No dobrze.
はい。銀行に設置された音階はすべてモンテリファミリーの資産。メルクリオはエーティーエムに特 化したモデルです。
O! Ona ma ciekawy design. Chciałam ją dostać, ale miałam wtedy przerwę od W W.
銀行以外にもお客様 を 案内するよ う仰せつか っ ています。
Niestety nie ma w najbliższym czasie rerunu, a my czekamy na pana czarnowłosego, więc miejmy nadzieję, że będzie albo z panem czarnowłosym i będę miała wtedy nazbierany milion um, astritów, albo że przyjdzie trochę po nim.
カルネバー レが 開催さ れ るまでの間、最 近流行りの銀銭の鱗旅行プランを楽しまれ てはいか がか。あまりお勧めできるプランではないのですが、いささか急な依頼であったため、スケジュールの作成やお客様のニーズすべ てにお答えす る時間はありま せんでした。
O, no bardzo taka rzetelna jest.
満足いただ け ない点があれば、何でもお申し付けください。
Podobają mi się jej oczka. Tak, my sobie damy radę.
そうでしたら、旅行プランの作成は一旦やめておきます。
No worries. Bip, bip.
お客様の資金の振り込みが完了しました。ご確認ください。
E, no, w sumie to...
それと、これからの予定を伺ってもよろしいでしょうか。
でしたら、こ の近くのトラットリアとい う店がおすすめです。
No co? O, trattoria w ogóle, słuchajcie, bardziej włos... Margherita.
ピザ
Bardziej włosko być nie mogło.
とても高いです。
Pizza tropicale. Czy to, to z ananasem?
ご 案内いたしましょうか。
Y, możecie dać w komentarzach y, znać, czy jesteście team pizza z ananasem, czy pi- team pizza bez ananasa.
申し 訳ございません。仕事の連絡が。少々お待ちください。オークションに出す品が到着した。運送用の音外も手配してある。計画通り進めるんだ。特ににじゅうさんばんとごじゅうろくばんは外国からの珍しい品物。
Czyli ona jest e, jakaś tak wysłana, ale jednocześnie daje vibe takiego szefa policji trochę.
ロンバ ルディさんが高 価な保険をかけている。ミスは許されない。
Don't screw it up.
他の情報は備忘録に書いてある。場所は、あ あ、あとは任 せたぜ。
Też ma taki wygląd trochę taki policyjny. Taka policjantka, taki detektyw może bardziej, ale ma też taką szarfę, takie szarfy nosiły osoby takie... O, się spojrzała w ogóle na tą moją myszkę.
それではお客様、食事に行きましょうか。
No dobrze.
お気遣いありがとうございます。最近異動があったせいで人手不足なんです。
Bank w ogóle.
お客様の案内を引き受け た のは数 日 間の有給休 暇と高額な 報酬を 上司が約 束してくれたからであって。
Czy to jest jakieś takie miejsce, które jest urządzone przez po prostu bogate szychy na ich własny użytek?
おっと、失礼。余計なことを。でも、仕事を受けた以上、全力を尽くします。
<laughs>
ご
力を抜いて大丈夫だよ。私は自分のことをちゃんと守れるし、依頼人に文句をつけたりはしない。
O, nasza postać przemówiła.
わかりました。お客様がそう望むのであれば。
Trochę ci guzik tutaj nie dopina.
あ りがとう。ずっとあんな調子じゃやってられないからね。
Don't worry, Zani. Kiedyś się jeszcze spotkamy w mojej drużynie.
改めて、ロ ハ ク さん、食事に。
Tylko problem mam taki, że ona jest tankiem, a ja nie bardzo używam tanków. Ja jak widzę jakiegoś tanka, taką postać, która ma niby... O, proszę bardzo. To niestety... Trattoria Margherita. No czekajcie, coś mi się tu wyświetliło. U! Miło. Kronles? Do dupy. Tam jeszcze coś było. Nie tu, tu coś jeszcze było. O! Dobra.
Nie wiem, czy chcę to robić. Na razie chyba nie chcę tego robić. Ona ma, ona ma uszka i ogonek? Ale wiewióreczka! Rozumiem, że ona jest z tej rasy, z tej samej rasy, co ta dziewczyna, która była e, ostatnio na banerze.
トラットリア・マルゲリータへようこそチュ。
Lupa?
いらっしゃいませ、ミス・ザニー。
Tak, e,
今日 はずいぶん早い退勤ですね。
tak trochę wygląda.
いや、まだ仕事中だよ。
キュキュ。でも、なんだかご機嫌ですね。今日は社畜とんだけセットにしますか？それともトッピ ー吸血 セットにしますか？
<laughs> Ale ma uroczy ten, to bardzo, bardzo fajna postać.
じゃあ後者で。
Podoba mi się wizualnie.
キュキュ。ご一緒の方は、もしかしてラグーナへ観光に来た外国のお客様ですか？
To kliknijmy.
なるほど。
Jestem przyjacielem.
確かに見るだけで特別だとわかります。
Miło słyszeć to od ciebie.
好 きな料理はある？費用は全部モンテリファミリーが負担するから気にしないで。
キュキュ。
No.
ザンニーさんもなかなかのセンスの 持ち主 なのです。
Tak bądźmy dla niej mili. Zakładamy, że ona wie, co się tutaj powinno jeść.
二 人は座って、すぐ出来上 がりますよ。
Ale jest urocza ta postać. Urocza. No dobrze. Ocena sofy. Nie w moim stylu. Jeszcze może bym przeżyła ten taki e, srebrny, ale ten czerwony trochę, czy tam czerwono-pomarańczowy, to jeszcze jakaś skóra jest. W słońcu skóra okropna. Sztupa się w tym tak będzie pocić. Uuu, tu jest makaronik.
キュキュ。ご注文の品です。ごゆっくりどうぞ。
Pizzunia, makaronik, burgerek i babeczki.
くんくん。すっごくうまそうな香りだ。
O! Zani pierwsza się będzie spotykać z Abby.
こちらがオブだよね。
うん。
Zgadza się.
うん、うん、どうも。
Druga Paimon.
ザンニーだ。でも本当に共鳴者の体に住む音外がいるなんてすごいな。
No powiem ci tak, bardzo kłopotliwe wbrew pozorom.
いや、なんだか迷子を 探 しているみ た い な聞き方だね。
Ale ona siedzi w ogóle z nóżką na nóżkę założoną. <laughs>
rinascitaでもやっぱり我は一番特別なのだ。
Tu jest postać.
ああ、これもう まいな。
Postać tam była. Tylko nie wiem jeszcze która, ale tam była postać. Fioletowe wdzianko, jak brant trochę, ale to nie był brant?
私たちも いただく と し ようか。あなたがどうかは知らないけど、ラグーナ人食にこだわりを持っていてね。新鮮な海の幸は食材の旨味を保つために過度な味付けや調理を避ける。味があっさりしている淡水魚は必 ず海 水魚の前と 言 い ます。
Wow, ale tu w ogóle porady kuchenne. Nie wiem, czy są prawdziwe, ponieważ ja nie jadam z reguły ani e, owoców e, morza, ani ryb. Nie jestem fanem. W ogóle ryba. <laughs> Niestety okazuje się, że mam za wysoki cholesterol i powinnam zacząć jeść ryby, ponieważ ryby zbijają.
このアペ タイザーから食べるのがおすすめだよ。
Ja mam układ z moim chłopakiem, że e, przy wspólnym mieszkaniu on mi będzie robił...
さっぱりした味わいが 他の料理を際立たせるし、胃 への負担が少ない。
Aha, to ta, to była ta...
特に残業 したくないか ら最適。
Przy wspólnym mieszkaniu będzie mi czasem robił... Ja będę kupowała tego łososia, on mi będzie robił wrapy z łososiem, ponieważ ja nie jestem w stanie przejść całego pudełka łososia.
そうだ、アペリティフもある。
Nie w takim krótkim czasie, żeby on się nie zepsuł.
ナ グ ーナもこんなことわざを聞い た ことがあるかな。
Więc ja będę kupować y, opakowanie łososia, żeby on mi zrobił jednego góra dwa wrapy, a on resztę będzie jadł.
神はワインを飲 まない者に水を。どうぞ召し上がれ。産地はエブラ。
Więc tak, po tym, co mnie ostatnio spotkało w, w Honkaiu, spodziewam się, że to jest jakoś y, naszprycowane tabletkami <laughs> usennymi i zaraz mi zaraz odlecę.
ブ ナ 半島 の小ぶりのカシ樽で熟成した持ち上ワインで、豊 穣の心、神の静と呼ばれているもの。
Gocce di vino, to jest to chyba o, o czym nam wspominali, tak?
遠方からのお客様に、
Miło. E...
そして私の遠い休暇に、祝杯を。
<laughs>
うーん、いっぱい食べたら調子よくなってきたな。
おそらくカルネバーレのリハーサルだろう。様 子を見るに数日前から気になるのかい？
Okej, czyli faktycznie echo.
でも本番はこれ以上に盛り上がるよ。
Miło. Będzie jakaś animacja, czy po prostu przechodzimy do następnego punktu historii? Jest to ważne. Jest to animacja. <gasps> O nie!
危ない。
Znowu miały takiego kwiatuszka.
福神、
O!
進化、すべては一つに。御者よ、我は長らく汝の降臨を待ち望んでいる。我が名はインペラトル。我の助けとなり、迷いし者を属性へと戻す。
Okej.
待て、暴走したダンサーがもう一体いるぞ。いた、そっちだ。おい！
あ？
To mnie zakończyli na... Y, co?
大丈夫か？おかしい。音外がわけもなく暴走するなんて。
大丈夫。
Zaskoczyli mnie na koniec odcinka, natomiast ja pozwolę sobie ten odcinek właśnie w tym momencie skończyć. Właśnie tą animacją. Mam nadzieję, że jej aż wam aż tak bardzo nie poklatkowało. E, tam się podziało dużo rzeczy, e, ale to przywołamy w następnym odcinku razem z angielskim dubbingiem, więc zobaczymy, zobaczymy. Na ten moment ten odcinek sobie kończymy. Tak, w takim suspensie, żebyście nie wiedzieli, co się wydarzy. E, życzę wam miłego weekendu, do zobaczenia i pa pa!